I yo, siemano, jak dobrze wiecie, ostatnio zacząłem przygodę z B F S-em, udało złowić się pięknego pstrąga, lecz nie osiągnąłem swojego celu, nie mierzył pięćdziesiąt centymetrów. Więc dzisiaj z gościem specjalnym Szymuś Fishing wybierzemy się.
Fiszon łowić wielkie pstrągi. Wielkie!
Humory nam dopisywały, pamiętajcie, trzeba świrować, żeby nie zwariować.
Co za debil.
Były tutaj.
Standardowo budżetowy zestaw B F S Temu, Aurorka z poprzedniego vlogu, pletka Spider Y i nowy kijek Scar do sześciu gramów, mega delikatny kijek, który pozytywnie mnie zaskoczył. Szybek połowił już jakieś pstrągi, ale to zobaczycie u niego na vlogu. Ja na swoje pierwsze branie musiałem dość długo czekać, ale uwierzcie, że dla takiej ryby warto.
Nie?
Już od początku wiedziałem, że mam bardzo dobrą rybę na kiju. Obawiałem się jedynie, że ta chińska wędka może nie wytrzymać.
Zobaczcie na wędkę, ty.
Zupełnie niepotrzebnie, bo spisała się rewelacyjnie i już po chwili Szymuś podbiera mi rybkę i mogę ją wam zaprezentować. Zobaczcie tylko na tego pięknie wybarwionego samca, lecz niestety miara pokazuje czterdzieści dziewięć i pół centymetra, co oznacza, że gonimy dalej za wymarzoną pięćdziesiątką na B F S-a. Let's go! Później długo, długo nic się nie działo, więc postanowiliśmy zmienić spota i zobaczcie, co się wydarzyło. Dosłownie na moich nogach, przy moich oczach, piękne branie pstrąga. Może swoim rozmiarem nie powalał, ale uwierzcie, że w taką lampę lepszy ryc niż nic. Następnie szukaliśmy tych pstrągów, zmienialiśmy miejscówki, nic się nie działo, aż doszliśmy do tego miejsca. I zobaczcie, co się wydarzyło. Uwierzcie, naprawdę bardzo mocne branie na larwę, która spływała sobie wraz z nurtem. Przez chwilę myślałem, że mam kolejną piękną rybę na kiju, lecz szybko okazuje się, że rybka mierzyła zdecydowanie mniej. Wędka naprawdę mnie zaskoczyła, dała radę. Jeżeli wy chcecie skorzystać z promocji Temu, to wpiszcie sobie ten kodzik w wyszukiwarce i może wy zgarniecie jakieś produkty za zero złotych. Pstrążka oczywiście zwracamy do wody. Na sam koniec wspomnę, że zapomniałem kaloszy. Zobaczcie, jak się poświęcałem przy tym poprzednim pstrągu. Trzymajcie się połamania. Hej!